Cześć, witam Cię tutaj na moim kanale. Rozgość się wygodnie i zapraszam Cię do krótkiej refleksji o życiu, o wychowaniu, o dzieciach, ale też do bardzo konkretnych sposobów, do tego, co działa w naszym życiu. Ja nazywam się Magda Sabik i pomagam świadomym rodzicom, wychowawcom przenosić wiedzę na praktykę życia codziennego. I o czym dzisiaj będzie? Pozwól, że opowiem Ci pewną historię. Dziś rano wpadłam na chwilkę do sklepu po to, żeby kupić coś do jedzenia dla mojego dziecka na śniadanie i zobaczyłam, że są takie kolorowe cyferki. Pomyślałam sobie, ona niezbyt dobrze liczy, to takie kolorowe cyferki na pewno jej się przydadzą, no bo to są puzelki, ona to będzie układać, dokładać, liczyć, super. To nie jest takie drogie, tam nie wiem, 5,60, 5,70, bierzemy, wrzucam do koszyka, bierzemy. I uwaga, stop. To jest moment, w którym trzeba sobie powiedzieć stop. Zatrzymałam się, rozejrzałam się w tym sklepie, zobaczyłam dużą ilość osób biegających, kupujących i pomyślałam sobie tak, czy to nie jest tak, że ja w tej chwili jestem w takim napędzie zakupowym, w związku z tym, że są święta, że zbliżają się święta, że zaczyna być wesoła muzyka, świecą gdzieś, gdzieniegdzie już choinki, atmosfera mi się udziela i myślę sobie, że może bym jeszcze to i jeszcze to i jeszcze to i by mi się może coś przydało. Ja zatrzymałam się dzisiaj, wzięłam te cyferki do ręki i zapytałam samą siebie, czy zdarzyło mi się w ostatnim czasie kupić coś podobnego, z czego w ogóle nie skorzystałam z moją córką? Odpowiedź przyszła od razu, tak? Jakiś miesiąc temu kupiłam inne cyferki w innym sklepie z taką samą myślą, że będziemy się uczyć liczyć. Cyferki leżą i poniewierają się w domu, bo nie miałam czasu z nich skorzystać. Po co tu dzisiaj jestem? Jestem po to, żeby Cię zainspirować taką myślą, że to, czego dzieci naprawdę potrzebują, to absolutnie nie są kolejne zabawki, rzeczy, przedmioty. I wiadomo, to jest oczywiste, że one się ucieszą przez chwilę z tego, że dostaną jakiś od nas prezencik. Sama też pewnie kupię prezenty. Niemniej nie ma sensu kupowanie kolejnych cyferek, kolejnych literek, kolejnych gadżetów, dlatego że wydaje nam się, że coś z tego wyniknie dobrego. Zwykle to jest taka mechanizm takiego szybkiego zaspokajania jakiejś, nie wiem nawet czy potrzeby, czy raczej takiego wyrzutu sumienia, że nie uczę się z moim dzieckiem, albo że się za mało uczę, albo że się z nią za mało bawię. W związku z czym jak jej kupię jakąś zabawkę, no to pewnie się będę z nią bawić. To oczywiście tak nie działa. Warto się zatrzymać. Ja dziś w sklepie zatrzymałam się, wyjęłam cyferki, odłożyłam na półkę i poczułam taką ulgę w sobie. Poczułam taki spokój, bo pomyślałam sobie, że to jest decyzja taka bardzo świadoma. Nie, nie kupuję tych cyferek. Sprawdzę w domu, czy te poprzednie mogłyby się nadać do zabawy, jeśli je w ogóle jeszcze gdzieś mam, czy ich nie wyrzuciłam do kosza w złości, że poniewierają się po domu.
O czym ja dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać? Chcę dzisiaj powiedzieć Ci o tym, że w wielu sytuacjach my dorośli i nasze dzieci działamy impulsywnie. To znaczy, że pod wpływem nastroju, jaki nas ogarnia, czy w jaki jesteśmy w jakiś sposób wprowadzeni, działamy, podejmujemy decyzje, podejmujemy wybory, których czasem możemy żałować, chyba że nie obdarzamy refleksją naszego życia, no to wtedy nawet się nie zastanawiamy, czy żałujemy, czy nie, ponieważ kupujemy kolejne rzeczy. Ktoś może powiedzieć, ale ja nie kupuję impulsywnie. Ja też myślę, że nie kupuję impulsywnie i jednocześnie wiem, że wiele spraw, decyzji zdarza mi się podejmować pod wpływem nastroju, czy pod wpływem takiego szczególnego, powiedziałabym, czasu, ale też myślę sobie, że takim czasem jest teraz ten czas świąteczny, kiedy jesteśmy w takim trochę zabieganiu, ale też w takim czasie, że chcemy, żeby te święta były piękne, chcemy, żeby były super, żeby były świetne, żeby wszyscy byli uśmiechnięci, zadowoleni, żeby był klimat w domu. Przypomnij sobie, ilu rzeczy mógłbyś nie kupić, mogłabyś nie kupić, gdyby tylko człowiek się nad tym mocniej zastanowił. Czy zdarzyło Ci się kupić dodatkowe światełka, które dalej leżą w szafie? Czy zdarzyło Ci się kupić kolejne ozdoby, których nawet nie rozpakowaliście później? Czy zdarzyło Ci się kupić za dużo prezentów i pod tą choinką jest po prostu tego wszystkiego za dużo? Mnie się zdarzyło i bardzo bym chciała, żeby w te święta, czy w ten czas okołoświąteczny było inaczej. Chcę zachować zdrowy rozsądek, chcę się powstrzymać przed impulsywnym działaniem. Czego do tego potrzebuję? Potrzebuję do tego bardzo dobrze takiej rozwiniętej albo rozwijania w sobie takiej świadomości, że działania, które podejmuję, są związane z nastrojem, w który jestem wprowadzona w sklepie, ale też z nastrojem okołoświątecznym, z takim dawaniem sobie dopaminki z tego powodu, że ja chcę być w takim, chcę wejść w ten klimat świąt, w związku z czym chcę te światełka mieć, chcę mieć kolorowo w domu, chcę mieć dobrze, radośnie, chcę, żeby było naprawdę pięknie w te święta, więc kupię kolejną świeczkę na stół, kupię jeszcze takie serwetki, takie serwetki, może taki obrus. I słuchajcie, naprawdę nie chodzi o to, żeby nie chodzić do sklepów. Chodzi o to, żeby będąc w tym sklepie umieć się zatrzymać i dobrą strategią jest to, żeby zajrzeć do swojego koszyka przed podejściem do kasy i wyciągnąć z niego jakieś rzeczy. Może być jedna, dwie, trzy.
To jest naprawdę magia, bo co się wtedy dzieje? Kiedy ja robię zakupy, to ja pewne rzeczy wrzucam do tego koszyka, dlatego że mi się tego chce, że mi się to podoba, że mi się wydaje, że tego potrzebuję, że mam taką zachciankę i po prostu sobie wrzucam do koszyka, bo sobie robię te zakupy, bo to jest ładnie opakowane, bo to jest ładne, bo to mi się jeszcze przyda, bo zawsze chciałam to mieć, bo zawsze są potrzebne rękawiczki, bo to, bo tamto. Podchodząc do kasy, przed kasą zajrzyj do koszyka, przejrzyj rzeczy i spróbuj się zachęcić do tego, żeby odłożyć coś z tego koszyka. Zatrzymaj się ze swoim dzieckiem w tym sklepie, przejrzyjcie ten koszyk i powiedz, właściwie to po co mi kolejny świąteczny obrus? Mam w domu 4 świąteczne obrusy, więc może wystarczy. Czy potrzebuję kolejnych światełek? Czy naprawdę chcę mieć jeszcze te 2 świeczki? Czy te kolejne klocki Lego też są dobrym pomysłem? Czy może wystarczą jedne klocki Lego? I tak dalej, i tak dalej. Pokazuję też mojemu dziecku taką kompetencję, taką umiejętność takich stop klatek, zatrzymywania się, takiej refleksji i jeszcze przeglądania spraw przed ostatecznym podjęciem decyzji. Tak, dokładnie. I jeszcze przeglądnięciem spraw przed ostatecznym podjęciem decyzji. To jest właśnie ta kompetencja, której uczę teraz w okolicach świąt. Naprawdę warto pokazać mojemu dziecku, że dziki pęd przed 6 grudnia, że dziki pęd przed Wigilią nie jest nikomu do niczego potrzebny. I ja wiem, że jestem kolejną gadającą głową, która o tym mówi i pewnie wiele osób będzie o tym teraz mówić, że zatrzymajmy się w tym dzikim pędzie, spróbujmy kupować mniej, żeby nie wyrzucać tego jedzenia, spróbujmy kupować mniej prezentów, żeby dzieci uczyły się cieszyć z małych rzeczy, żeby umiały doceniać to, co mają, żeby nie przytłoczyć ich ilością, nie przytłoczyć ich ilością, nie przytłoczyć siebie ilością. Ja, słuchajcie, z natury jestem człowiekiem, który jest dosyć impulsywny. Mnie jest bardzo trudno się powstrzymać przed impulsywnym podejmowaniem decyzji, przed kupowaniem. Dla mnie to jest duży wysiłek, duża praca. Ciekawa jestem, jak to jest dla Ciebie. Więc ja potrzebuję wykonać taką pracę, że wchodzę do sklepu, wiem, po co przyszłam, a jeśli kupuję coś nadprogramowo, czyli dorzucam do tego koszyka mojego zakupowego jeszcze to, jeszcze to, klikam w internecie jeszcze to, jeszcze to, bo przecież można więcej, bo się opłaca, bo przecież jak kupię więcej, to wtedy mam przesyłkę za darmo, w związku z czym mi się opłaca.
A może warto zapłacić za przesyłkę i kupić mniej? A może warto w ogóle mieć mniej rzeczy? Może warto, kupując kolejną rzecz, zastanowić się, gdzie ta rzecz będzie miała miejsce w naszym domu. Może warto takie pytanie zadać dziecku. Czy wiesz, gdzie ta rzecz będzie miała miejsce w naszym domu? Czy na nią jest w naszym domu jeszcze przestrzeń? Gdzie będą leżeć te zabawki? Gdzie będą leżeć te klocki? Co zrobimy z tą ramką? Co zrobimy z tą kolejną poduszką? W którym miejscu będzie leżał ten śliczny, <laughs> kolorowy, świąteczny kocyk? Dużo, słuchajcie, spraw w związku z naszą impulsywnością jest załatwiana zbyt szybko, zbyt pochopnie. Uczmy siebie i naszych dzieci działania nie pod wpływem impulsu, ale takiego bardziej rozważnego. I oczywiście dzieciom trudno się dziwić, że one impulsywnie chcą coś dostać, kupić, mieć. Ale my dorośli teoretycznie, właściwie może nawet praktycznie mamy dojrzałe mózgi. Pytanie tylko, na ile z tej dojrzałości korzystamy, na ile ja korzystam. Dziś rano udało mi się wyjąć z koszyka puzelki z cyferkami. Jestem z siebie dumna, że nie wrzuciłam ich tam do tego koszyka. Jestem z siebie dumna, że nie wróciłam do sklepu, <laughs> żeby jednak coś jeszcze tam dorzucić. Cieszę się z tego. To mnie zbudowało, to mi pokazało, że potrafię oddzielić taką, że potrafię zwiększyć tą przestrzeń pomiędzy bodźcem a reakcją, czyli chce mi się czegoś, coś mi się podoba, ale spokojnie, nie muszę tego mieć od razu. Może przy innych zakupach to kupię, może się zastanowię, czy tak naprawdę tego potrzebuję. Czy to jest zachcianka, czy to jest potrzeba. Żeby nauczyć dzieci takiego rozważnego zachowywania się w tym okresie okołoświątecznym, a nie dzikiego pędu, to dobrze jest samemu nad tym się pochylić. Bardzo mocno Cię pozdrawiam, życzę dużo takiej refleksji, przemyślenia i spokojnego zastanawiania się nad tym, co chcesz wrzucić do koszyka. <laughs> Bo warto, szczególnie przed wtorkiem, przed tym 6 grudnia, bo już widzę to szaleństwo w sklepach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejny poniedziałek. A jeśli chcesz słuchać różnych refleksji na temat tego, co warto dzieciom przekazywać, to zapraszam Cię, żebyś zasubskrybował ten kanał, ale też w najbliższy czwartek prowadzę webinar szkoleniowy dla rodziców i wychowawców o temperamentach, o 4 typach samoorganizacji według Nakone. To jest bardzo ciekawy temat dotyczący tego, jak my funkcjonujemy w rodzinach i dlaczego te różnice temperamentalne czasem bardzo nam utrudniają i co z tym można zrobić. Zapraszam, zapisy znajdziesz poniżej filmu. Pa, pa.